Szanowni Państwo, przed nami wspaniały wieczór, którego program składa się z trzech części. Część pierwsza, czyli uroczyste otwarcie trzynastej edycji Polkowickich Dni Teatru. W części drugiej wręczymy Złote Miedziaki, nagrody publiczności dwunastej edycji Polkowickich Dni Teatru. A część trzecia, która zakończy dzisiejszą galę, to spektakl teatralny Dzień Walentego w wykonaniu aktorów Teatru Juliusza Osterwy z Gorzowa Wielkopolskiego z udziałem Anny Seniuk. A teraz już zapraszam na scenę dyrektora artystycznego Polkowickich Dni Teatru Andrzeja Wierdaka.
Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa serdecznie, przekonany o niesłabnącej miłości do teatru. Gdy znów widzę Państwa, moją publiczność, serce się raduje, wszak to rok mija od ostatniego festiwalu. I jak napisał Stachura, nostalgia mi za wami wykrzywiła gębę. Więc się śmieję i ty się śmiej. Proszę Państwa, zaczynała w Krakowie. Zarówno swą edukację aktorską w P W S T, jak i karierę w teatrze. W Teatrze Starym imienia Heleny Modrzejewskiej. Potem była Warszawa i Teatr Ateneum Powszechnej Polski. Wybitne kreacje stworzyła w filmach Lalka, Europa, Europa, Bilet Powrotny, Panny z Wilka, Konopielka i serialach telewizyjnych Czarne Chmury, Czterdziestolatek, Egzamin z życia. Laureatka wielu nagród aktorskich, między innymi ulubionej aktorki Krakowa czy Złotego Ekranu. Za rolę w spektaklu telewizyjnym Moralność Pani Dulskiej otrzymała nagrodę imienia Aleksandra Zelwerowicza. Za kreację oraz reżyserię w Teatrze Polskiego Radia otrzymała nagrody Wielki Splendor i Złoty Mikrofon. W roku dwa tysiące ósmym otrzymała nagrodę publiczności dziesiątych Polkowickich Dni Teatru, czyli Złotego Miedziaka w kategorii Najlepsza rola kobieca za kreację Simon w spektaklu Pierwsza Młodość. W roku dwa tysiące jedenastym przyjęła honorowy patronat nad trzynastą edycją Polkowickich Dni Teatru.
Oj, witam Państwa bardzo, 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 bardzo serdecznie. Po takiej dawce rzeczywiście postaram się mówić króciutko, przywitać Państwa, jak umiem, najpiękniej, najładniej. A więc szanowni Państwo, wierni widzowie, drodzy goście, sponsorzy, laureaci, panie, panowie. No mogłabym tak y, bardzo długo wymieniać, kogo witam, kogo witam, dyrektorzy, koledzy, koleżanki. Ale właściwie mogłabym powiedzieć tylko jedno zdanie. Witam wszystkich szaleńców, którzy są opętani teatrem tu na tej sali. Tak jak dyrektor powiedział, jest to trzynasta edycja spotkań Polkowickich Dni Teatru. No patronat mój, nie wiem dlaczego właśnie, chyba, chyba nikt nie chciał się zgodzić na patronowanie trzynastego, <laughs> trzynastej edycji i padło na mnie. Padło na mnie dlatego, że ja uważam, że trzynastka zawsze była dla mnie szczęśliwa i muszę Państwu powiedzieć, że mam nadzieję, nawet jestem pewna, że ta trzynasta edycja Pol- Polkowickich Spotkań będzie najlepsza ze wszystkich edycji, jakie były do tej pory. To mogę Państwu obiecać. trzynaście, magiczna liczba. To dla jednych jest dużo, dla tych, którzy pracowali przy każdym, przy każdych spotkaniach, przy każdym, przy każdym festiwalu, to dużo, dużo pracy. Dla innych, którzy przychodzili na przedstawienia, to jest bardzo mało. Chcieliby, żeby było tego więcej, więcej, więcej. Proszę Państwa, więc... Ale jedno jest pewne, można się spierać, czy to dużo, czy mało, ale jedno jest pewne, że z roku na rok, jak patrzymy, jak patrzymy wstecz na te spotkania od pierwszego roku do trzynastego, do trzynastych spotkań, te spotkania rzeczywiście rozwijają się, rozszerzają się, proszę Państwa, i co tu dużo mówić, one po prostu z roku na rok pięknieją, te spotkania teatralne w Polkowicach. Bo jakby się tak zastanowić, ileż tutaj, na pewno dyrektor to wszystko wie, ile było teatrów, ile było spotkań, ile było laureatów, ile było rozrzuconych miedziaków, ile było tu wspaniałych artystów nagrodzonych, ile było emocji, ile było przeżyć, ile dramatów, ile śmiechu, ile tego wszystkiego. Ale tutaj nie chodzi o to, żeby zliczyć to wszystko, żeby powiedzieć, że było jak najwięcej, że było jak najlepiej, bo nie o ranking chodzi. Ja, mnie osobiście rankingi bardzo denerwują, bo dla wielu dziennikarzy jest, są tylko dwie rzeczy, albo najlepsza, albo najgorsza, a przecież po środku jest tyle wspaniałych rzeczy, kolorów i emocji, więc ja uważam, że nie chodzi o ranking, tylko chodzi o to, że yy, najważniejsze jest to, że Istnieje grupa ludzi, grupa, no najpierw to było kilkadziesiąt, potem kilkaset, podejrzewam, że teraz już kilka tysięcy, dla których myślę, że penetrowanie, odkrywanie, odkrywanie przestrzeni, tajemnic sztuki, dla innych to się wydaje niedorzeczne, że ci państ-, dla tych państwa, dla nas wszystkich podejrzewam, że penetrowanie tych przestrzeni sztuki jest rzeczą absolutnie naturalną i bardzo potrzebną. Ja myślę, że to dzięki wam wszystkim, to znaczy tym, którzy pracują przy festiwalu, ci, którzy przychodzą oglądać, którzy są gośćmi tutaj, że dzięki tym wszystkim możemy mieć nadzieję, spełniać się te nadzieje w innych przestrzeniach i mieć marzenia. I na koniec życzę Państwu, abyśmy zawsze mieli marzenia, żebyśmy się ich nigdy nie pozbyli i żebyśmy się mogli tymi marzeniami zawsze dzielić. Dziękuję.
Dobry wieczór Państwu. Myślałem, że usiądę razem już z panią Anną, a panowie by tak grali i grali, dlatego podszedłem. Szanowni Państwo, nie jest łatwo po pani Annie Seniuk tutaj wystąpić, ale pozwólcie Państwo na chwilę refleksji z mojej strony na temat Dni Teatru w Polkowicach, bo po raz trzynasty spotykamy się w Polkowicach na prawdziwej teatralnej uczcie. To nie tylko wspaniała tradycja, również autentyczna potrzeba. Aby poprzez swoją obecność dać wyraz zainteresowania światem, który nas otacza. Spróbować go lepiej zrozumieć, stworzyć sobie dogodne warunki do zadumy nad życiem i kondycją człowieka. Dzisiaj, na tej, na tej sali, w ten piękny poniedziałkowy wieczór, uświadamiamy sobie w pełni, jak wiele zawdzięczamy teatrowi. Dzięki niemu stajemy się przede wszystkim lepszymi ludźmi, bardziej wrażliwymi, do, dostrzegającymi potrzeb innych. Skutecznie możemy się też bronić, prze, bronić przed tym, co w obecnej polskiej rzeczywistości wzbudza uzasadnione zaniepokojenie. Mam na myśli agresję, łatwość dyskredytowania, pochopne wyciąganie wniosków, czy też postawy roszczeniowe. Teatr jest jak wielkie lustro, w którym dużo łatwiej dostrzega się wady i zalety, szlachetność i pychę, różne wymiary przeszłości i przyszłości.
I wreszcie teatr niesie ze sobą komfort refleksji, umożliwia zatrzymanie się w codziennym biegu. Przypomina o tym, co jest ogromną i uniwersalną wartością. O naszych prawdziwych uczuciach, wspaniałych namiętnościach, dobrych intencjach. Teatr ładuje w nas życiowe akumulatory optymizmu i radości. Jestem przekonany, że wszelkie z tegoro-, że wszystkie z tegorocznych przedstawień, jakie zobaczymy w Polkowicach, spełnią oczekiwania twórców, aktorów i widzów, pozostając w naszej pamięci jak najdłużej. Teatr i życie przenikają się wzajemnie, tworząc niekończący się nigdy magiczny spektakl znaczeń, odniesień i symboli. Dziś i w kolejny każdy dzień festiwalowy chcemy się poddać jego czarowi. I niech on trwa jak najdłużej. Dziękuję za uwagę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja przygotowałem sobie poza listem od marszałka takie przemówienie, ale pan dyrektor dyskretnie mi powiedział, że mam minutę. No nie zdążę tej minuty. W związku z tym pozwolą Państwo, że reprezentując dzisiaj nie Teatr Polski, nie aktorstwo, ale Urząd Marszałkowski, odczytam list pana marszałka. Szanowny panie dyrektorze, szanowni państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą galę uroczystego otwarcia trzynastych Polkowickich Dni Teatru. Niestety z przykrością muszę poinformować, że ze względu na wcześniejsze podjęte zobowiązania nie będę mógł uczestniczyć w tej ważnej uroczystości. Z satysfakcją przyjmuję fakt, że Polkowickie Centrum Animacji wkłada wysiłek w organizację trzynastej edycji festiwalu, który na trwałe wpisał się w mapę wydarzeń kulturalnych Dolnego Śląska. Idea edukacji kulturalnej i popularyzacji sztuki, do której bezpośrednio nawiązują oblicza teatru, ma szczególny wydźwięk w naszym regionie i zasługuje na uznanie. Gratulacje składam laureatom Złotych Miedziaków Nagród Publiczności dwunastych Polkowickich Dni Teatru. Wierzę, że nagroda otrzymana od widzów jest najlepszą oceną umiejętności scenicznych aktora. Chciałbym szczerze życzyć panu dyrektorowi, aktorom, widzom oraz wszystkim uczestnikom Polkowickich Dni Teatru wszelkiej pomyślności i wielu inspiracji aktorskich. Marszałek Województwa Dolnośląskiego Rafał Jurkowlaniec.
Pozwólcie Państwo jednak, panie dyrektorze, proszę mi pozwolić na sekundę dosłownie. Żyjemy w takich czasach, które rzeczywiście, jak powiedział pan burmistrz, potrzebują pewnego innego spojrzenia na to, co się dzieje między nami. W naszym środowisku aktorskim, teatralnym, ale nie tylko teatralnym, przetacza się w tej chwili burzliwa dyskusja nad nowym kształtem ustawy o instytucji artystycznej. Jest tam wiele rzeczy, które nas, aktorów, niepokoją, nie tylko aktorów, ale myślę, że właśnie takie inicjatywy, jak ta polkowicka, pozwalają nam mieć inny również, inny dystans do tych wszystkich urzędowych, ministerialnych czy państwowych deklaracji. Po prostu jesteśmy jedną wielką rodziną artystyczną. Wy, drodzy widzowie, i my, artyści. Dlatego w takie miejsca zawsze będziemy z ochotą przychodzić. Dziękuję.
Dobry wieczór Państwu. Naprawdę wszystko robię w teatrze, żeby nic nie mówić przez czterdzieści lat, a, ale tutaj bym, gdybym milczał, to by było to bardzo niebezpieczne i podejrzane. Proszę Państwa, zacznę od tyłu. Ja robię plakaty tutaj, już kolejne plakaty na ten festiwal, ale to jest jedyna osoba, która te plakaty zamawia, pan Andrzej Wyrdak, który już rok wcześniej chce zobaczyć, co będzie za plakat. Ja nigdy tak długo nie pracuję nad plakatem i wiem, że jak się skończy ta edycja, to już muszę mieć nowy pomysł na przyszły rok. I to jest jakiś test na to, że y, jak żyje ten człowiek, jak żyją Państwo tutaj w tym mieście, żeby mieć kolejne taką cudowne oczyszczenie i spotkanie z tym, co się nazywa teatr. Jestem naprawdę pod wrażeniem totalnym tego. To, to jest precedens, myślę, w Polsce. Krążę w różne miejsca i, i to, co się dzieje w Polkowicach, Państwo naprawdę bądźcie dumni z tego, co macie. Sami zresztą się do tego przyczyniacie. A jeszcze jak macie taką patronkę, jak w tym roku, to jest cudownie. Także życzę wszystkiego najlepszego i panu Andrzejowi. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, trzynaste Polkowickie Dni Teatru uważam za otwarte.